Z tego filmu dowiesz się, co to jest WordPress i jak wykorzystać go do rozwoju Twojego biznesu. Dowiesz się również, jaki największy błąd popełniają początkujący użytkownicy WordPressa. Zapraszam Cię do filmu już teraz. WordPress to tak zwany CMS, czyli system do zarządzania treścią. Pierwotnie był stworzony do prowadzenia bloga, ale z czasem został mocno rozbudowany i teraz daje mnóstwo możliwości. Przy pomocy WordPressa możesz stworzyć na przykład stronę internetową, sklep internetowy, bloga, platformę kursową lub stronę sprzedażową danego projektu. Jeśli chcesz zmienić tam treści, wystarczy, że skorzystasz z wygodnego edytora i będziesz mógł sobie wpisać tam dowolny tekst lub zdjęcie, film. Wystarczy, że klikniesz w dany element i dopiszesz treść, a następnie opublikujesz, zaktualizujesz Twoją stronę. Jest to bardzo proste i po spędzeniu z WordPressem kilku godzin będziesz w stanie obsługiwać go bez żadnych problemów. Jeśli chciałbyś stworzyć na przykład swój własny sklep internetowy, no to możesz to zrobić przy pomocy mojego poradnika, którego dodam już niebawem. Jeśli nie chcesz go przegapić, to kliknij w link w opisie i dołącz do mojego newslettera. Będziesz otrzymywać powiadomienia dotyczące nowych filmów i ciekawych informacji ze świata WordPressa i marketingu online. Wiesz już, co to jest WordPress i jak wykorzystać go do rozwoju Twojego biznesu. Teraz powiem Ci o jednym największym błędzie, który popełniają początkujący użytkownicy WordPressa. Gdy wpiszesz sobie hasło WordPress do przeglądarki Google, no to wyskoczą Ci dwie strony: wordpress.org i wordpress.com. Jest to bardzo podobne i bardzo mylące. I już tłumaczę, o co chodzi. Gdy wejdziesz sobie na wordpress.com, to pokaże Ci się taka strona i jest to strona, która świadczy usługę hostingu i ona również zajmuje się pewnymi sprawami związanymi z obsługą strony. I tutaj możesz kliknąć Start Your Website i zostaniesz przekierowany do takiej strony, możesz założyć konto i stworzyć stronę. Ale niestety jest tutaj bardzo duży haczyk. Gdy wrócisz sobie na stronę główną i wejdziesz na pricing, no to tutaj mamy ceny. I niestety każdy z tych pakietów jest dużo droższy niż alternatywne rozwiązania, o których powiem Ci za chwilkę. I jeśli chcesz mieć stronę firmową na tym rozwiązaniu, no to musisz wykupić przynajmniej pakiet biznes, który kosztuje 100 zł miesięcznie za to, żeby mieć prostą stronę. Jest to bardzo duży koszt i nie polecam Ci tego rozwiązania. Możesz oczywiście skorzystać z tej bezpłatnej wersji tutaj i tam umieścić tą stronę, ale będą tutaj wyświetlane reklamy, będziesz miał wiele ograniczeń, nie będziesz mógł dodawać wtyczek, czyli dodatków, które rozszerzają możliwości Twojej strony. W dużym skrócie nie polecam Ci tego rozwiązania, bo po prostu nie warto. Co zatem warto zrobić? Skorzystać z bezpłatnej wersji WordPressa. I właśnie do tego służy druga strona, wordpress.org.
Strona wordpress.org to miejsce, z którego pobierzesz bezpłatną wersję WordPressa. Jest tu jeszcze wiele elementów, ale skupimy się tylko na WordPressie. Masz tutaj duży przycisk Get WordPress i poniżej, jak sobie zjedziesz na dół, masz przycisk Download WordPress 5.8.3, to jest aktualna wersja, tutaj będzie się to zmieniało. I wystarczy, że klikniesz sobie w ten przycisk i zostanie cała paczka z WordPressem pobrana na komputer. Będziesz ją mógł umieścić na własnym serwerze i stworzyć własną stronę. Brzmi prosto, prawda? No dobrze, ale jak w praktyce założyć taką stronę lub sklep internetowy? Na początek potrzebujesz hostingu i żeby kupić taki hosting, wejdź sobie w link w opisie tego filmu i zostaniesz przekierowany do takiej strony. Nazywa się lh.pl. Jest to firma, która świadczy usługę hostingu i możesz tam kupić również domenę i inne usługi. Wybierz sobie zakładkę hosting, hosting www i tutaj masz różne pakiety. Jeśli masz bardzo małą stronę wizytówkę, możesz zdecydować się na pakiet Orange lub Kiwi. Jeśli prowadzisz sklep internetowy, no to polecam Ci Mango lub Apple, to są te pakiety droższe, ale one dają też więcej możliwości. Wybierasz jeden z pakietów, ja na przykład wybiorę Kiwi i wpisz tutaj sobie jeszcze nazwę domeny, którą chcesz dodać do Twojej strony, ponieważ strona potrzebuje swojej nazwy. Jeśli chcesz dodać swoją domenę, klikasz sobie tutaj na plusik i będziesz mógł wybrać nową domenę. Wpiszę sobie tutaj dowolny ciąg znaków, sprawdzam, czy jest dostępna i mogę dodać ją do koszyka. Koszyk jest uzupełniony, mamy hosting, domenę i klikam do kasy. Teraz w tym miejscu podaj kod rabatowy, czyli wpisz sobie tutaj NetGonet, kod rabatowy znajdziesz w opisie tego filmu i cena zostanie zmniejszona. Następnie musisz dokończyć zamówienie, przejść sobie do właśnie rejestracji konta i postępować krok po kroku. Co jest najfajniejsze w tym rozwiązaniu, to to, że obsługa klienta może za Ciebie zainstalować WordPressa i będziesz mógł pracować nad swoją stroną. Cały proces krok po kroku pokazałem w moich innych poradnikach, więc w zależności od tego, czy chcesz stworzyć swoją stronę internetową, czy sklep internetowy, no to zapraszam Cię do jednego z filmu i do zobaczenia już za chwilę. Pozdrawiam, Krzysztof Gonet.